Długo oczekiwany festiwal fajerwerków dobiegł końca. W dzień na uczestników czekały takie atrakcje jak wyścigi smoczych łodzi czy zawody strażackie, a pod osłoną nocy zaczął się wielki festiwal fajerwerków, do którego przygotowania trwały około 2 tygodni.
Smocze Łodzie to przede wszystkim impreza, która na sztywno już się wbiła w kalendarz naszych imprez w Szczecinie. Jest to impreza, gdzie wszyscy chętni mieszkańcy Szczecina, a właściwie dokładnie dzielnic, które reprezentują nasi mieszkańcy, biorą udział w naszych wyścigach na naszym specjalnym wodnym torze Odra.
Pokaz był połączony z festiwalem Szczecin Music Live, na którego scenie pojawiły się takie gwiazdy jak Novika czy ABC of Funk. Organizacja festiwalu przebiegała bardzo sprawnie, każdy pokaz trwał minimum 18 minut, a w przerwach na scenie występowali goście festiwalu.
I've been in contemplation over you. I've been missing your smile. Where have you been for all that time? Oh, hermeneutic of your smile.
W imieniu wszystkich artystów, którzy dzisiaj występują, bo akurat wszyscy są mi bardzo bliscy i się przyjaźnimy. Jest projekt ABC of Funk, na którego czele stoi Sebastian Skalski. I to na pewno będzie bardzo energetyczne. Mój koncert, pomijając kilka spokojniejszych piosenek, też raczej będzie bardzo energetyczny. I set Mr. Lex i Rawski również myślę, że zwieńczy to całe wydarzenie już naprawdę taką petardą energetyczną. To wszystko po to, żeby to wszystko bardzo fajnie współgrało z tymi pokazami fajerwerków.
Tysiące ludzi przyszło w weekend na Wały Chrobrego, aby podziwiać festiwal fajerwerków. W sobotę mogliśmy zobaczyć zespół z Włoch, który prezentował pokaz m.in. do utworów Robbiego Williamsa czy U2 oraz zespół z Chin, który perfekcyjnie zgrywał pokaz z muzyką chińskich wykonawców. Całość prezentowała się imponująco.
Myślę, że będzie dobrze. No, robiliśmy akurat w ciągu tych 5 lat raz. No, mam nadzieję, że tym razem jak jesteśmy, to będzie super.
Sądzimy, że jest świetna, trochę głośno, ale jak na razie czekamy na fajerwerki.
W niedzielę mogliśmy podziwiać pokazy Portugalczyków i Czechów. Czesi zapowiadali, że ich pokaz będzie niezwykłym połączeniem najlepszych fajerwerków z firm pirotechnicznych.
Trying to focus on the travel of imagination from the inside of human soul to the outside, and the inner feelings being transformed by the means of fireworks into something that you can emotionally see, the emotions actually painted in the sky.
W naszym przedstawieniu postaramy się skupić na ludzkiej wyobraźni, dotrzeć do wnętrza duszy każdego widza i ukazać na niebie wszystkie emocje, które w nas tkwią.
Efekt został osiągnięty. Reprezentanci Czech zajęli pierwsze miejsce.